Hallo Bandung, hier Den Haag, hoort u mij?
W sercu Veluwe, pośród wrzosowisk i piaskowych wydm, powstało jedno z najbardziej imponujących dzieł holenderskiej inżynierii – Radio Kootwijk. Zbudowane w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy miało umożliwić bezpośrednią komunikację radiową Holandii z jej koloniami w Indiach Wschodnich, oddalonymi o ponad dwanaście tysięcy kilometrów. Początkowo wykorzystywano fale długie, a transmisja ograniczała się do radiotelegrafii, przesyłania wiadomości w kodzie Morse'a. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku rozpoczęto eksperymenty z falami krótkimi, które były tańsze, bardziej efektywne i mniej podatne na zakłócenia. To właśnie one umożliwiły komunikację głosową, a siódmego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku miało miejsce historyczne otwarcie systemu. Królowa matka Emma wypowiedziała tutaj pamiętne słowa: Hallo Bandung, hier Den Haag, hoort u mij, czyli Halo Bandung, tutaj Haga, słyszycie mnie? I Holandia połączyła się głosem z Indonezją. Lokalizacja nie była przypadkowa. Wybrano odludny teren o powierzchni czterystu pięćdziesięciu hektarów, wolny od zakłóceń elektromagnetycznych. Centralnym punktem kompleksu był budynek A, zaprojektowany przez Juliusa Luthmana w stylu Art Deco przypominający Sfinksa. Wokół niego wzniesiono sześć masztów o wysokości dwieście dwanaście metrów, rozstawionych w okręgu o średnicy tysiąc dwieście metrów. Aby zapewnić odpowiednie działanie anten, w ziemi zakopano najpierw siedemdziesiąt kilometrów miedzianych przewodów jako przeciwwagi. W erze fal krótkich musiano dodać jeszcze kolejne pięćdziesiąt, co daje nam łącznie sto dwadzieścia kilometrów podziemnych instalacji wokół budynku A. Główny nadajnik, zwany Lange Gerrit, pracował na falach o długości siedemnaście przecinek osiemdziesiąt pięć kilometra i z mocą stu dwudziestu kilowatów. To jak mała mini elektrownia, zasilana przez specjalnie zbudowaną linię wysokiego napięcia. Podczas drugiej wojny światowej stacja została przejęta przez niemiecką Kriegsmarine, która wykorzystywała system fal długich do jednostronnej komunikacji z U-botami. Dzięki właśnie właściwościom fal długich sygnał mógł być odbierany przez okręty podwodne nawet dwadzieścia pięć metrów pod powierzchnią wody, bez potrzeby wynurzania się. Niestety, wycofujący się Niemcy pod koniec wojny zniszczyli część sprzętu i infrastrukturę. Po wojnie, po odbudowie w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć Radio Kootwijk nadal funkcjonowało, jednak z roku na rok straciło swoje znaczenie. Szybki rozwój technologii kablowej i satelitarnej sprawił, że krótkofalowa łączność międzykontynentalna stawała się coraz mniej potrzebna. Stopniowo wyłączano kolejne nadajniki, demontowano maszty i redukowano załogę. Ostatecznie trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ostatni technik stacji nacisnął czerwony notknop, wyłącznik awaryjny, wyłączając ostatnie urządzenie nadawcze. Po siedemdziesięciu pięciu latach pracy Radio Kootwijk zamilkło. Znikły charakterystyczne dźwięki transformatorów, szumy i sygnały, które przez dekady łączyły kontynenty.
Dzisiaj Radio Kootwijk nie pełni już swojej funkcji telekomunikacyjnej, ale jego monumentalna forma i historia wciąż inspirują. Jest to miejsce, gdzie technologia spotykała się z ambicją, a betonowe ściany wciąż opowiadają o czasach, gdy fale radiowe scalały świat.
Ściemulec ponownie, ja witam Was już na miejscu, jestem już na miejscu, witam Was z miasteczka radiowego Kootwijk. Za mną w tle widzimy jeden z pierwszych obiektów, który możemy zobaczyć, jest to, jest to wieża ciśnień, która zaopatrywała tutejsze miasteczko oraz cały ośrodek w wodę. Wiadomo, prąd prądem, woda wodą, ale żyć trzeba, tak? Oczywiście komar zabrania mikrofonu, więc jeżeli będzie słaby dźwięk, no to przepraszam, a jak nie, no to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak czy siak, nie przedłużając, zapraszam i idziemy zwiedzać. No i co, jesteśmy na parkingu. Tak jak mówiłem, pierwszy obiekt, który jest przy parkingu, to jest wieża ciśnień, dosyć charakterystyczna, taka wszystko jest dosyć surowej w wykonaniu, takim surowym, jakby powiedzieć surowym, brutalizmie takim betonowym. A tutaj mamy mapkę całego obiektu. Obiekt, tak jak mówiłem wcześniej, mówię, jest to aż czterysta hektarów, no czyli na porównanie z Wyciążańcem, który miał raptem dwieście pięćdziesiąt, no to to jest, obiekt jest potężny. Ogrodzenie miało samego obiektu miało około czterech kilometrów. Połączymy się zaraz, jak będziemy już na miejscu, nie będę was zanudzał spacerem i opowiadaniem, bo zasadniczo chyba to, co chciałem wam powiedzieć o tym miejscu, to powiedziałem w czasie tego mojego wstępu, więc co? Ja was nie zanudzam i widzimy się spod budynku A, więc do zobaczenia.
A few moments later.
No i po krótkim spacerku jesteśmy na miejscu przed budynkiem nazwanym budynkiem A, czyli tutejszym głównym budynkiem, stacją nadawczo-odbiorczą dla właśnie Radia Kootwijk. O, chyba nawet mam szczęście, bo chyba nawet jest otwarte, więc jeżeli jest otwarte, no to warto spróbować zajrzeć do środka. Eee, niestety jest to strefa no fly zone, więc niestety chciałem zrobić ujęcie tego pięknego obiektu z lotu ptaka, a z lotu drona, ale no niestety nie można. Tak czy siak robi to wrażenie, więc zobaczymy, czy mamy wejść do środka i jak coś, widzimy się w środku. No jednak kurde miałem farta. Myślałem, że nie będzie zamknięte, ale jednak jest otwarte. Więc można wejść do środka, można pooglądać, dowiedzieć się czegoś o historii. Niestety jeszcze jest po holendersku, aczkolwiek Myślę, że dla każdego znajdzie się tutaj coś interesującego. Kurde, no przede wszystkim jesteśmy w obiekcie technicznym, więc tutaj nie ma co tam się... Piękna rozdzielnica. Jezu, jak ja lubię takie rozdzielnice starego typu, kurde. Piękne te analog analogowe woltomierze, kiloamperomierze, przełączniki. To jest coś pięknego. Tak, i jeżeli widzieliście początek i widzieliście, że gdzieś tam ten budynek <laughs> wygląda wam znajomo, to tak, bo ten budynek został użyty jako plan zdjęciowy w kilkunastu, na pewno w kilkudziesięciu filmach, jakichś teledyskach mniejszych, większych, ale co ciekawe, jeden film, Łowcy Umysłu, naprawdę dobry film, polecam wam. Fajny film, ale tylko raz się go ogląda dobrze, bo potem już się zna go, więc nie jest już taki fajny. Możecie zobaczyć, że w tym filmie ten budynek występuje, ale on występuje dosłownie tylko <laughs> ekipa przyjechała, żeby zrobić zdjęcie, nagrać jakby w zasadzie wejściówkę i to wszystko, tak? I to jest całość, tak? Więc on, cała akcja się nie dzieje, akcja filmu się na pewno nie dzieje właśnie w tym momencie w, w tym budynku. No powiem wam, że wiadomo, to jest wszystko przebudowane, ale te tunele techniczne na podłogach, to wszystko, no to ewidentnie przypomina nam tutaj, co to jest. O właśnie, tutaj bardzo ważne. Tutaj mamy fotografię lotniczą całego obiektu. Jesteśmy tutaj właśnie, o, teraz tak. Jesteśmy tutaj, w tym oto budyneczku. I teraz zobaczcie, tutaj mamy jeden główny maszt, tutaj mamy kolejnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć masztów, pięć potężnych masztów do łączności długofalowej, tak? Tak jak wam mówiłem wcześniej, na czym polega łączność długofalowa, tak w wielkim skrócie. Tutaj o, przyłącza antenowe, alfabet Morse'a, o, mozaiczka, kurde, taki kawał pięknego izolatora. Właśnie taki izolator. Więc teraz, więc teraz sobie wyobraźcie, jakie to wszystko musiało być potężne. I z jedną z tych właśnie rzeczy, dlaczego jest, dlaczego ten budynek został wykonany z cementu, który w tamtym czasie, kiedy powstał budynek, był nowością. Właśnie dlatego, żeby można było spokojnie, bez obawy o pożary, Budować takie budynki, tak? Po prostu, bo ten budynek musiał, na pewno był poddawany wysokim siłą, to nie, ale jakąś częstotliwością, no stał pod potężnymi antenami, które wypluwały z siebie czterysta kilowatów mocy. To jest naprawdę, uwierzcie mi, jak dla radioamatora, to jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. A teraz zobaczmy, co mamy dalej. Chodźmy dalej. Hej, chyba tędy. Wiecie, co wam powiem? Powiem wam jedno. Ten budynek, oprócz tego, że robi swoje zadanie, jest piękny. Jest naprawdę, jeżeli ktoś lubi taki styl, no to naprawdę to polecam coś takiego. O. A tutaj jest główna hala, na której właśnie stały urządzenia nadawcze. Proszę, możecie zobaczyć. Jeżeli wiecie, jaka wielkość tych urządzeń, zobaczcie sami. Jeżeli to musi być tak do nich, do instalacji, musi być używana tak potężna suwnica, no to mówi to chyba wszystko samo za siebie, tak? Że to naprawdę musiało, <laughs> tak, nawet na mnie nawet dzisiaj to robi wrażenie. A co mówiąc, kiedy przychodzili tutaj pierwsi ludzie, kiedy było to montowane, tak? Zaraz po pierwszej wojnie światowej, to, to jest coś niebywałego. O, mamy podstawę masztu. Podstawę masztu po prostu, to żeby stał maszt. O, tutaj jeszcze w trakcie budowy, budynek jeszcze nie jest dokończony. Kurde. No powiem wam się, że ja sobie się jaram. To jest coś naprawdę niebywałego. Ten budynek, ten ośrodek to coś, coś super, tak? To jest coś, co naprawdę osobiście polecam. Do czego zachęcam, że więc jeżeli będziecie kiedykolwiek tutaj, będziecie w Holandii, będziecie jechać do Amsterdamu, będziecie na pewno jechać przez główną drogę, czyli będziecie jechać w stronę Apeldoorn, Amersfoort. Zjedźcie dosłownie siedem kilometrów od autostrady właśnie, żeby zobaczyć coś takiego, żeby po prostu poglądać. Polecam.
A few moments later.
No i właśnie odbyłem sobie naprawdę super rozmowę z panem przewodnikiem. No pan przewodnik co prawda słabo mówi po angielsku, aczkolwiek opowiedział fajny parę ciekawostek i tak dalej. Ogólnie, a ogólnie rzecz ujmując, koszt wejścia tutaj sześć i pół euro. Nie jest to dużo.
Więc naprawdę polecam, bo naprawdę jest to fajne. Zaraz zobaczymy, co tu można dalej pooglądać. Opowiada historii tego miejsca, trochę ja się popytałem. Ta mozaika naprawdę no, wygląda. No i to właśnie jest główne pomieszczenie. Tak jak już mówiłem, a to jest główne pomieszczenie, gdzie właśnie stała cała aparatura. E, tutaj pan powiedział, że jednak było sześć masztów. sześć masztów, czyli trzy plus trzy, czyli też pięć dookólnych plus jeden tutaj. Maszt, <laughs> żeby było śmiesznie. Ogólnie rzecz ujmując, no to ten ostatni maszt, ten właśnie główny, Niemcy wycofujący się stąd pod koniec wojny, wpadli na super pomysł. Chodźcie, chodźcie, wsadzimy maszt w powietrze i go zrzucimy na budynek, może się zawali. Spoiler, jak widać, się nie zawalił. Więc teraz idziemy zobaczyć, co mamy ciekawego dalej. A jak nie masz nic ciekawego dalej, to będziemy powoli wracać do samochodu. Naprawdę ja jestem czarowany tym miejscem, sam no, technicznie i architektonicznie, no bo ja w życiu nie powiedziałbym, że to jest, że to można aż tak. Czekajcie, tu jest główne wyjście stąd. O, nic nie jest, tutaj nie jest zategowane, więc jak coś chyba jest, nie jest zategowane, to chyba można, nie? Można czy nie można? Klatka schodowa jest naprawdę, kurde. Robi wow. Robi wowkę, tylko sobie troszkę odsłonię. Aha, tu jest wyjście. Tutaj jest wejście na te... Tutaj na te balustrady. Ale tam jest zamknięte. A teraz idziemy dalej, proszę wycieczki. O, chyba jednak można. Skoro nikt nie krzyczy, no to chyba można. No, z tego miejsca robiło. Teraz myślę wyobrazić sobie, jaka tu musiała być wielkość tych pomieszczeń. To jest była klatka schodowa. O! A tutaj mamy właśnie pozostałości po środku, czyli stąd w odległości sześćset metrów stało pięć masztów radiowych. O, tu jest ta główna alejka, na którą przyszliśmy. I tu wieża ciśnienia, za nią ustawiony nasz mój samochodzik. Więc idziemy dalej, proszę wycieczki.
Nie no, tak standardowo, nie? Jak gdzieś coś nie jest zabronione, to chyba można, nie? A potem się zobaczy. Ale na razie... Hm. To jest podnoszone, żeby coś tu można... Zobaczcie. Budynek zaprojektowany z myślą po to, żeby rozpraszać ciepło. Czyli jako... Dlatego jest betonowy. Tutaj tynk jest ciekawy nawet, naprawdę. Jest to coś. Naprawdę. Niebywałego. Sam, słuchajcie, mozaika sama wygląda. Coś. O, tu coś jest. Ale tu chyba... Tu chyba wejść już nie można. No, tam jeszcze jest wejście, ale tam już podejrzewam, że tam już mnie na pewno ktoś nas wygoni. Więc co? Więc co? No idziemy na dół, no bo zobaczę. To co wam mówiłem. Klatka, kurde, jest to zwykła klatka. O, ta jest naprawdę piękna. Kurde, jak ja uwielbiam takie budynki. Brutalizm, ktoś to ładnie powiedział. To było drugie piętro. Czy myśmy byli tak na tam na dwa i pół, na trzy? O, to jest. Tup, tup, tup. Tutaj. Tutaj jest jeszcze raz, tutaj sala główna. No i zrobiliśmy sobie małą wycieczkę. Zrobiliśmy sobie małą wycieczkę. Tutaj są różne różności. Oczywiście jakieś tam różne różności. Można sala konferencyjna, kantor. Coś do poczytania, coś do poglądania. Nawet można sobie złożyć własne Radio Kootwijk, więc co? Chyba na razie chyba tyle. Opuszczamy gościnne progi i idziemy dalej. Ale wiecie co? Jeszcze zatrzymamy się chwilkę. Jeszcze nie wyłączę nagrywania.
Tutaj nad wejściem znajduje się płaskorzeźba przedstawiająca dwie kobiety. No teraz trochę wiadomo, czas zrobił swoje, ale jedna to była Europejka, druga to była Azjatka, a między nimi twarz, która wypuszcza na boki fale radiowe. Miało to właśnie symbolizować główny cel tego miejsca, czyli miało to symbolizować połączenie właśnie między Europą a Azją, czyli dokładnie ze wschodnimi Indiami, gdzie znajdowały się, też znajdowało się kilka stacji radiowych, no nie takich jak ta, nie było to kopie, aczkolwiek cel ich był identyczny. Właśnie po to, żeby można było połączyć się, żeby Holandia miała swoją własną prywatną łączność ze swoimi włościami za granicą. O, a tutaj mamy piękny widok. Cisza, spokój, totalny od ludzi. Dlatego to było to wybrane, tak? Tak jak mówiłem na początku. To było po prostu puste pole. Tutaj nic nie było. Było trochę, trochę drzewek, jakieś wrzosowiska, a poza tym nic. Więc, heh, cóż tu może rzec, no. Idealne miejsce na taką radiostację. A ja idę jeszcze zobaczyć jedną rzecz. Mam nadzieję, że tam to będzie. Bo znaczy jest, no, idę tylko zrobić nagrać, to zrobić wam zdjęcie, pokazać, abyście też zobaczyli to, co ja. Bo naprawdę jest co zobaczyć. Jeżeli, i ja powtórzę się, ale jeżeli ktokolwiek będzie kiedykolwiek jechał do Amsterdamu, ogólnie Holandii, będzie miał godzinkę czasu, niech zajrzy tutaj. Niech zajrzy tutaj, niech zobaczy, poczuje magię tego miejsca, bo to miejsce ma w sobie taką dziwną magię. Ono mi się bardzo podoba. Nie wiem dlaczego, ale ja osobiście polecam.